Siemano, ja jestem Akacper. Ja was proszę o przesłanie jakichś fajnych filmów. O, ktoś do mnie dzwoni. A, jestem kotem! Też uśmiechą. A teraz dziewiam! Jestem na was zły. Sorry. No, no sorry. No tak się zrobiło, no tak. No dobra. Yy, przyślijcie jakiś dobry film.
Wyślijcie na
No, nie, dobra, cicho, Amela. Yy, dobra. Yy, przyślijcie jakiś program do nagrywania, program do sklejania, bo tak to głównie z Frapsa, z Frapsa nagrywam. Yy, nie tak jak Camtasia Studio, bo ja nie mam dobrego komputera na to. No tak, no tak można powiedzieć. Dziękuję za uwagę. I przez, yy, mówcie o mnie swoim kolegom.